I startujemy. Grand Prix Hiszpanii właśnie się rozpoczęło.
Wystartowali. Black Death trochę został. Tutaj we trzech próbują wejść w ten pierwszy zakręt.
Tak, typowy Karol próbuje.
Zobaczmy.
W trójkę wchodzą w zakręt numer 2.
Ciasno bardzo będzie. Black Death obronił pozycję. Damigo próbuje się tutaj odegrać. Nie udało się.
The Wild Storm przeszedł na 7. pozycję.
Traci pozycję na rzecz typowego Karola. Kacper Szef na szóstym miejscu.
Sirexes spadł na ostatnią pozycję.
The Wild się przebił. Pantera ósmy, dziewiąty. Rumunek mimo dyskwalifikacji 10. jest Bartłomiej, za nim jego kolega z zespołu.
I zobaczymy, czy Rumunek weźmie się za Face Pantery. Jest bardzo niego blisko.
Jest atak.
Tak, i tutaj wszystko przepisowo.
Udał, ale Damigo wpadł w poślizg.
Prawie przepis. Damigo! Tak, Damigo wpadł w poślizg właśnie kierowcy przejechali przez niego i Damigo spada na 12. pozycję. No zobaczymy, czy zdoła się przebić do pierwszej dziesiątki.
Rumunek
Dokładnie, jest za mokro. Szefostwo wyścigu uznało, że DRS musi być wyłączony.
i The Wild, kolejna Alfa Romeo wpada w poślizg.
Tak, coś dramat dla Alfy Romeo.
Niesamowite.
Alfa Romeo chyba źle ustawiła ten samochód pod mokry tor.
Ale patrzmy tutaj, potrójna walka Alfy Romeo razem z Etmanem.
Bruno się kierują. Racing Point.
The Wilda znowu obraca.
I tak, The Wild tutaj. Niestety.
Ma na pewno bardzo rozgrzany oponent. Quanon sobie nie radzi na deszczu.
A Sebas wyprzedził Kaspra Szewa.
Pan wyprzedza właśnie go i w końcu udało się.
Tak, tak.
Ale Kacper Szewiak tutaj będzie blisko się trzymał, jednak nie. Sebas pokazuje, że ma lepsze tempo.
Nie, Sebas. Tak. Tak, o wiele. I będzie teraz gonić typowego Karola. Zobaczymy, czy będzie się do niego zbliżać.
Quanon tutaj atakowany przez Bartłomieja i zaatakowany w nieładny sposób dosyć. Został w tył. Na szczęście nie obrócił na tyle mocno, żeby ten stracił zupełnie kontrolę nad bolidem. Jedzie dalej.
Teraz już te, co powiedziałeś, że nie jestem pewny, że tak się dzieje, to już normalnie było cię słychać.
Ale
Mam nadzieję, że to było chwilowe.
teraz Pantera i Pantera wyprzedził Kacpra. Ryzykownie tutaj. To nie było takie miejsce, które no, jest codziennie
Tak.
Wyprzedził.
Tak, teraz będą wjeżdżać na prostą startową, zobaczymy, czy ktoś jeszcze kogoś wyprzedzi.
Damigo.
Lucyferek dosyć słabo wyszedł z tego zakrętu, więc raczej Kaspra Szewa nie dogoni.
No i właśnie
Lecz Damigo może go dogonić. Lucyferka. Zobaczymy, czy pokusi się o tak.
jednak nie.
Nie, Damigo odpuścił.
Sebas musiał jakiś błąd popełnić, bo Klo już jest bardzo, bardzo blisko niego. Sebas już w ogóle się nie trzyma na tych oponach. Zobaczmy, on driftuje na tych oponach niesamowite. Wyprzedzają go, Black Death przybliżył się.
Tak, myślę, że... Patrz, tak, pękła mu opona z tego, co widzę.
No, jak mówiłem, to jest niemożliwe dojechanie do końca.
Tak, lewa przednia opona mu pękła, więc teraz zjeżdża do boksu.
Black Death.
Tak, ciekawe, na której pozycji wyjedzie. Czy wyjedzie za tym pociągiem z Damigo, Lucyferkiem i Kasperem Szewem.
Pantera już odjeżdża od tego pociągu. Damigo jest tutaj tuż, tuż za nimi. Lucyferek tutaj popełnia błąd, więc teraz zmienił na medy.
Sebas zmienił na medy.
No, nie miał innego wyboru. Tutaj no już tor schnie, to musiał tak postąpić.
Tak, a Damigo właśnie wyprzedza Lucyferka.
Ale brakuje mu mocy.
Chociaż trzyma się.
Sebas jeszcze tutaj się dołącza, <laughs> niewiarygodne.
I Sebas jeszcze wiesz.
Przeszkodzi tutaj Lucyferkowi.
Tutaj, ale... I teraz w trójkę wjeżdżają.
Czy się wciśnie?
Damigo na tym zyskuje i wyjeżdża przed nimi.
Ależ pięknie wyprzedził. Fantastyczny manewr Damigo.
Tak, ale widać, Sebas też się nie trzyma na tych oponach i Lucyferek z łatwością go mija.
Lucyferek wyprzedzi go. Goni teraz Damigo Kacpra. Rumunek jest na podium tego wyścigu.
Trzeci.
Typowy Karol wyjeżdża tuż przed Damigo. I spinuje! To była zła decyzja, bardzo zła decyzja. Popsuł sobie wyścig tym.
A i pewnie teraz pluje sobie w brodę.
Lucyferek też postanowił zjechać. Lucyferek w sumie nie ma tutaj zbyt dużo do stracenia. Wyprzedzi Bartłomieja i będzie na 9. miejscu.
Jeszcze typowego Karola, może?
Sebas, ależ dive bomb! Tutaj w piach aż wyleciał. Opóźnił niesamowicie hamowanie.
Ajajaj. Miał przewagę nad tego, że był na medach, ale teraz już raczej ich nie dogoni. A mógł dać się znaleźć na piątej pozycji. Damigo teraz...
Damigo wyprzedził Panterę, ale nie...
Ale Face Pantera się odgryza. Oj, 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 czy tutaj nie było uszkodzenia skrzydła minimalnego?
Nie, jednak na szczęście się nie uszkodziło skrzydło. Doszło do kontaktu, ale bez uszkodzeń. I
A Sebas teraz wyprzedził Kacpra Szewa.
tak, prezentuje dobre tempo.
Teraz za chwilę weźmie się za Damigo.
Już widać nawet tą suchą nitkę toru powoli.
Tak, już tor praktycznie jest suchy. Teraz Damigo i Face Pantera będą mieli nie lada wyzwanie, by...
Tutaj
Sebas 3 sekundy dostał...
podium.
Teraz...
Damigo tuż, tuż.
Teraz udało się.
Teraz i Sebas raczej... Tak, Sebas wyprzedza Fiestaterę.
Sebas też. Czy wyprzedzi? DRS jest otwarty jednak u Damigo, więc DRS już jest aktywny.
Tak, teraz DRS już jest. Teraz Sebas musi wyprzedzić Damigo i wyprzedzić go jeszcze o 3 sekundy, ponieważ dostał karę.
Ale typowy Karol jeszcze tutaj jest blisko nich. Niesamowite, Damigo straci tą pozycję, no nie ma szans tutaj by się obronił. Typowy Karol jeszcze.
Tak, teraz czeka, czy Sebas odjedzie mu na 3 sekundy. Powinien, ale zobaczymy.
Typowy Karol wyprzedzi Damigo tak samo. Bezproblemowo. Lucyferek wyprzedza Bartłomieja. Czy jeszcze zdąży do Kacpra Szefa? Wątpię. Już nie zdąży raczej.
Nie, 9,5 sekundy to jest za dużo.
I popatrzmy na Klo, bo kończy już nitkę toru w Hiszpanii i wygrywa czwarty swój wyścig z rzędu.
Ale nie będzie ono liczone jako dodatkowy punkt.
No nie ma sobie równych w tej lidze jak na razie Klo. Black Death
Tak, z tego co widziałem, Klo nie zużył w ogóle ERS-u, miał go 90% pod koniec.
dojeżdża drugi. I czy Rumunek? Czy Rumunek będzie tutaj miejsce na podium?
Swoje pierwsze podium w naszej lidze.
Czy będzie? Myślę, że będzie. Typowy Karol jeszcze próbuje tutaj Sebasa. Rumunek dojeżdża. Sebas. Czy on podium, czy Rumunek podium? Chyba Rumunek.
Rumunek! Rumunek, pierwsze podium!
Jest Rumunek na podium. McLaren ma podium. Pantera dojeżdża na oparach chyba na ósmym, jednak tak na ósmym miejscu miał kary Kacper Szef siódmy, dziewiąty Lucyferek, dziesiąty dojeżdża tutaj Bartłomiej Kłanon. Dojedzie 11., 12., zaraz za nim tutaj dojeżdża The Wild Etman i Jacob byli dublowani, już skończyli ten wyścig. No i zobaczmy jeszcze klasyfikację. Klo tutaj na pierwszym miejscu, Black Death drugi, trzeci Rumunek, Sebas tuż za podium.
A typowy Karol zgarnie punkcik za najszybsze okrążenie.
Tak, typowo.
Ponieważ The Wild ma, ale jest poza dziesiątką, więc typowy Karol dostanie ten punkt.